Kochani, witam Was serdecznie na naszej kolejnej e, potygodniowej e, katechezie. Jesteśmy już po pierwszym tygodniu, przypominam, po pierwszym tygodniu dla co niektórych, nie spieszymy, po pierwszym tygodniu naszego nowego podręcznika. E, Przyglądamy się postaciom świętych. Jesteśmy w takiej dosyć ciekawej sytuacji, kiedy teraz będziemy przyglądali się pewnej hagiografii, czyli takiemu też ich historycznemu spojrzeniu na świętych, ale też spróbujemy uczyć się czegoś ciekawego na bazie ich duchowości, na bazie tego, co możemy właśnie odkrywać w tych postaciach, w tych konkretnych historiach świętych, którzy no, zostali nam w tym podręczniku formacyjnym zaproponowani. Pierwszą postacią, nad którą będziemy się zastanawiali, którą będziemy odkrywali, jest Jan Chrzciciel. Pewnie to, co jest niesamowicie ważne, co musimy zrozumieć, to jest to, abyśmy próbowali zawsze spojrzeć na takie doświadczenie świętych troszeczkę taką odczarowaną drogą i troszeczkę takim odczarowanym spojrzeniem. Dlaczego? Z tego względu, że niestety bardzo często, zwłaszcza jeżeli chodzi o starożytnych, średniowiecznych świętych, przedstawiało się ich w taki sposób, wiecie, nieskazitelnie kryształowy, przez co mamy wrażenie, że to są takie osoby, no, które trudno naśladować, trudno żyć tak jak oni. I dopiero wtedy, kiedy się zaczynamy wczytywać w takie bardzo szczegółowe opisy, w jakieś takie bardziej konkretne informacje, notatki dotyczące ich życia, ich pracy, ich uświęcenia, to nagle rozumiemy, że to nie są osoby nieskazitelne, tylko po prostu dają możliwość działania właśnie łasce Pana Boga. Pewnie to, co jest też niesamowicie ważne, to jest to, żeby zrozumieć, że świętość jest zadaniem dla każdego z nas. Każdy z nas ma być świętym. Czyli o nas, uwaga, też może za sto, dwieście, trzysta lat też taki podręcznik będzie mógł być napisany. Więc tutaj nie bądźmy jakoś pysznie skromni. Niestety można być skromnym pysznie. Nie? Czyli można być skromnym, ale tylko i wyłącznie na pokaz. I tam jest więcej pychy niż skromności. Więc e, starajmy się no właśnie nazywać te rzeczy po imieniu. My chcemy być święci. No taki jest nasz cel i takie jest nasze działanie, dlatego my to wszystko staramy się robić. Więc mm, co jest przede wszystkim jakby ważne w świętych? W świętych ważna jest ich codzienność.
Bo właśnie oni nie są święci tylko i wyłącznie ze względu na jedno, drugie, trzecie wydarzenie ze swojego życia, ale są oni święci właśnie ze względu na to, co robili cały czas. I okazuje się, że to właśnie święta codzienność pozwala przygotować się na wielkie i ważne decyzje, niekiedy jedną w życiu, dzięki której później właśnie taka osoba no, staje się dla nas wzorem i staje się dla nas niesamowitym przykładem. Więc świętość, moi kochani, jest zdobywana nie jakimiś heroicznymi czynami, ale codziennością. Bo to właśnie codzienność przygotowuje nas do tego, żebyśmy byli w stanie podjąć się jakiegoś heroicznego czynu. To właśnie dzięki codzienności, moim codziennym wyborom, sprawom tego, że temu, że jestem wierny moim codziennym zadaniom, obowiązkom, temu, że staram się realizować drogę mojego powołania w jak najbardziej należyty sposób, to właśnie to są te małe kroki, to są te małe takie kamyki, które tworzą i przygotowują ten cały obraz do tego, żeby stać się świętym. Że wtedy, kiedy będzie ta jedna decyzja, ta jedna okoliczność, sytuacja w moim życiu, kiedy będę musiał podjąć coś ważnego, ważną decyzję, kiedy będę musiał zrobić coś naprawdę wyjątkowego, to właśnie dzięki tym małym, drobnym rzeczom, tym małym kamykom, tym małym sprawom, ja będę w stanie to uczynić. Więc tutaj im bardziej dbamy o codzienność, tym bardziej jesteśmy przygotowani na to, żeby właśnie w takim dużym, wyjątkowym wydarzeniu, być może które raz w życiu na nas przyjdzie, a może wielokrotnie, ale będziemy w stanie wtedy sprostać takiemu zadaniu. Więc wracając już do Jana Chrzciciela. Jan Chrzciciel jest o tyle wyjątkową postacią z tego względu, że to jest postać, która tak naprawdę istnieje na skraju testamentów, jeżeli chodzi o Pismo Święte. Z tego względu, że Jan Chrzciciel jest ostatnią postacią, uwaga, Starego Testamentu. Tak, to jest ostatni bohater, ostatni prorok Starego Przymierza, który właśnie w swoim życiu o tyle był wyjątkowy, że on nie tylko zapowiadał nadejście Mesjasza, ale więcej, on wskazał na baranka paschalnego jako jedyny. Co więcej, on przyszedł właśnie w imieniu i w głosie Eliasza. Też właśnie prorok, bardzo znany prorok Starego Testamentu. Więc tutaj, jeżeli byśmy chcieli też rozumieć funkcję i posłannictwo prorockie Jana Chrzciciela, to też odwołuję was do tego, żebyście sięgnęli do Starego Testamentu, poszukali sobie historii tej postaci i poczytali sobie właśnie o Eliaszu i zobaczyli właśnie jego działalność, jego życie jako proroka i wtedy porównajcie to z osobą Jana Chrzciciela. Wierzcie mi, zobaczycie od razu, o co w tym chodzi. Nie? Zobaczycie właśnie ten wspólny akcent, ten wspólny właśnie element, który łączy te dwie postacie. To jest właśnie niesamowite.
Tutaj od razu może taki mały marginesik, właśnie w tym tkwił błąd Żydów, Izraelitów, że oni myśleli, że Eliasz, dosłownie Eliasz, tak, ten sam człowiek, ta sama postać, dosłownie przyjdzie w czasach mesjańskich. To znaczy oni myśleli, że dosłownie ten prorok sprzed setek lat po prostu powróci i on będzie przygotowywał właśnie nadejście Mesjasza. A oni właśnie jakby nie zrozumieli tego, że ktoś ma przybyć w duchu Eliasza, że to ma być właśnie taki moment przybywania, kiedy ktoś jest napełniony tym samym duchem, spełnia takie samo zadanie. No i właśnie tutaj niestety tkwił właśnie ten problem, że później sami uczeni w piśmie, sami Żydzi, no nie mogą rozpoznać Chrystusa, chociaż nie Chrystusa, tylko Chrystusa też nie rozpoznali, ale chodzi o Jana Chrzciciela. Chociaż też jest ciekawy moment, kiedy już uczeni w piśmie i faryzeusze kłócą się z Chrystusem i żądają od Niego odpowiedzi. I wtedy Jezus jakby troszeczkę podstępem, Jezus lubiał podstępy, sam zadaje pierw pytanie. Kim był Jan Chrzciciel? Od kogo pochodziło to, co głosił Jan Chrzciciel? Od Boga czy od człowieka? I sami faryzeusze, jakby no widać, no jak powiemy od Boga, no to lud nas zabije, bo czynił ewidentne znaki. Jak powiemy od człowieka, to lud nas zabije, bo czynił ewidentne znaki. Jak powiemy od Boga, to wtedy Jezus nas tutaj właśnie zruga, to dlaczego mu nie uwierzyliście? W związku z tym odpowiedź faryzeuszów? Nie wiemy. Nie? I to jest właśnie w ogóle tutaj pokręcone, bo faryzeusze jakby w ten sposób no, pokazują nam, że dla nich prawda jest obojętna. Dla nich nie jest istotne, jaka jest prawda, co się stało naprawdę, kto jest kim naprawdę, tylko najważniejszy jest stan, na który mamy wpływ, czyli o wiele ważniejsze jest to, czy ja mam dalej wpływ na to, co się dzieje, na świat, który jest dookoła mnie i czy mogę tak naprawdę rządzić. I to było dla faryzeuszów tak naprawdę priorytetowe, a nie czy, czy, czy Jezus jest Mesjaszem, czy Jan był prawdziwym prorokiem, czy to wszystko po prostu się zgadza. To akurat było tutaj zupełnie obojętne. Doskonale wiemy, znamy dokładnie historię. Począwszy już od poczęcia Jana Chrzciciela, doskonale wiemy, że towarzyszyły temu wielkie znaki. Jego ojciec, który właśnie też pełnił funkcję w świątyni jerozolimskiej, objawienie anioła, ojciec, który staje się niemy na dziewięć miesięcy, znaki temu towarzyszące, sam poród. Więc to jakby już pokazuje takie ogromne działanie łaski Pana Boga. Czyli widać, jak bardzo Pan Bóg no właśnie jest związany z tym, z tym chłopcem, ale Pan Bóg jest związany z każdym z nas. Każdy z nas otrzymuje ogromną łaskę od Pana Boga, ogromne dary. Więc to nie jest tylko i wyłącznie, że to są co niektórzy wybrani w historii zbawienia, którzy byli konieczni i potrzebni. Każdy z nas jest dzisiaj konieczny i potrzebny w historii zbawienia. Pamiętajcie, żyjemy w czasach ostatecznych Kościoła, tylko broń Boże, żeby mi tu znowuż nie myśleć, że to już apokalipsa się zaczęła, tak?
A tu znowuż przypominam jasno, wyraźnie, dobitnie. Jak się zacznie apokalipsa, to wszyscy o tym będziemy wiedzieli. Tak? Zostanie udzielony nam taki duch i będziemy w stanie te znaki odczytywać. Patrz Pismo Święte. Nie będzie rzeczy tajemnych, będą rzeczy objawione. Apokalipsa jest ostatecznym objawieniem się Pana Boga. To nie jest rzecz, która przyjdzie jak taki złodziej i tylko wiecie, w pewnym momencie tak już, hura, apokalipsa. Nie, to będą znaki jasne, czytelne. Chrystus, kiedy nadejdzie na końcu czasów, to nikt z nas nie będzie miał wątpliwości, łącznie z ateistami, wszystkimi tam buddystami, kimkolwiek, że to jest Mesjasz, że to jest prawdziwy Bóg. Nikt nie będzie miał wątpliwości. Każdy otrzyma takiego ducha i wtedy będą sprawy jasne. Wtedy już nie trzeba wiary, bo wtedy już zostaje tylko pewność i wiedza. Wiara jest niepotrzebna. Wtedy już będzie. Więc właśnie my żyjemy w czasach ostatecznych, nie dlatego, że już zaczęła się apokalipsa, ale dlatego, że my już żyjemy w czasach eschatycznych, które przygotowują się na to wydarzenie. I w związku z tym naszym zadaniem jest głoszenie Chrystusa zmartwychwstałego. To jest właśnie rzecz, w której my też otrzymujemy potężną ilość łaski. To nie jest tylko tak, że faktycznie Jan został tylko i wyłącznie jako on, czy tam nieliczni, powybierani przez Pana Boga. Nie, Pan Bóg tutaj naprawdę udzielał swojej łaski w niesamowity sposób wtedy, ale także i dzisiaj. Dalej, to czego się możemy uczyć oczywiście z historii Jana Chrzciciela, to jest jego niesamowite rozmiłowanie w Słowie Bożym. Skoro, i to jest też taki no, wniosek z Pisma Świętego, skoro jego ojciec pełnił funkcję w świątyni, w związku z tym Jan Chrzciciel też musiał należeć do rodu kapłańskiego. Jan Chrzciciel też musiał, bo w Izraelu funkcje kapłańskie się dziedziczyło. Czyli jeżeli kapłan miał syna, no to naturalnie jego syn dziedziczył to wszystko. Obowiązki, przywileje, prawa, wszystko co było z tym związane. Tak? Więc tutaj z pewnością też e, musiał Jan Chrzciciel na początku przynajmniej, zanim wyruszył e, na taką bardzo ascetyczną drogę, e, no musiał z pewnością przyjmować niesamowitą naukę, wykształcenie. E, musiał z pewnością mieć do czynienia i z dobrymi egzegetami, właśnie tłumaczami Pisma Świętego, znawcami Pisma Świętego w Starym Testamencie, w Izraelu, w świątyni jerozolimskiej. Musiał wykazywać się dobrą wiedzą. No ale właśnie na tej drodze oczywiście też pewnie no, współpracując z łaską Pana Boga rozeznawał. No i w pewnym momencie no właśnie też zapragnął, zapragnął takiego życia ascetycznego. Są co niektóre teorie egzegetów, że Jan Chrzciciel najprawdopodobniej miał do czynienia z wspólnotą z Qumran. To jest taka, byśmy powiedzieli, żydowski zakon, bardzo ascetyczne życie oni prowadzili. I najprawdopodobniej, no właśnie, Jan Chrzciciel miał z nimi też do czynienia, stąd też, no właśnie, mieszkał na pustkowiu. Jakby co, rzeka Jordan to jest bardzo blisko. Rzeka Jordan, Morze Martwe, tam gdzie Jan Chrzciciel głosił chrzest, gdzie nawracał, a, a Qumran to są naprawdę bardzo bliskie odległości, więc, więc tym bardziej jest duże prawdopodobieństwo, że miało coś wspólnego z, z Kumrańczykami i, i z ich stylem życia. Ale niemniej jednak, no właśnie to, co robi Jan Chrzciciel, jest niesamowicie wyjątkowe, dlatego że on rozpoznaje Baranka Bożego i to jest ogromna, ogromnie ważna cecha. Rozpoznać Boga, który przychodzi, zauważyć Go w swojej codzienności, dostrzec Go właśnie w tym, co się dzieje. To jest jakby niesamowicie ważny stan, stan łaski, który każdy z nas, no właśnie teraz też może dzięki współpracy z tym, co otrzymujemy od Pana Boga, dzięki też rozumieniu Pana Boga, tak? Ja tu ciągle mówię, my nie zapominajmy rozwijać w sobie nie tylko serce, ale także i, i rozum. Rozum tutaj też jest potrzebny. Musimy rozumieć, w co wierzymy. Musimy rozumieć, kim jest Pan Bóg, żeby Go móc rozpoznać, żeby móc rozpoznać Go po tych znakach, które się dzieją, po tych gestach, w których On pragnie nam siebie zostawić. Kolejna rzecz w Janie, która nas może zachwycać, to jest jego niesamowita pokora. To jest to, że Jan nie skupiał się na sobie, tylko skoro już Baranek Boży przyszedł, on absolutnie wszystko inwestuje właśnie w Jezusa. To oto, oto jest Baranek Boży. Nie? To jest rzecz niesamowicie ważna. I on tutaj również przecież ma swoich uczniów, Jan Chrzciciel, których posyła do Chrystusa. On się nie boi stracić swoich uczniów. To jest też kapitalna i fenomenalna sytuacja, nie? Że on posyła ich. Oni tam mają iść, wręcz nawet pod pretekstem pytania, że właśnie wtedy, kiedy Jan Chrzciciel już był uwięziony, no to właśnie wysyła swoich uczniów z zapytaniem do Jezusa. Z jednej strony być może Jan potrzebował też takiego potwierdzenia tego, tych wątpliwości, które się w nim rodziły, ale też z drugiej strony być może to było bardzo inteligentne katechizowanie uczniów, nie? Posłanie ich w miejsce, gdzie mogą właśnie spotkać samego Boga, gdzie mogą wejść w osobistą relację z samym Bogiem. Więc to jest niesamowita mądrość, która jest właśnie w Janie Chrzcicielu. No i oczywiście każdy z nas zna historię związaną z jego śmiercią, czyli ktoś, kto jest wierny prawdzie do końca. Więc Jan Chrzciciel z pewnością uczy nas niesamowicie wyjątkowych rzeczy. Uczy nas z jednej strony głębokiego życia duchowego, z drugiej strony bardzo takiego trzeźwego myślenia, patrzenia na świat, odczytywania znaków, które się dzieją.
Więcej, Jan Chrzciciel uczy nas e, takiej otwartości i nie zatrzymywania na sobie. Tak? To jest, to jest bardzo niebezpieczne, kiedy my zaczniemy zatrzymywać na sobie, w naszych relacjach rodzinnych czy we wspólnocie, tak? Kiedy zaczniemy skupiać się wokół siebie, wokół naszych spraw, wokół tego, że właśnie wszystko kręci się do, dookoła mnie. Bardzo niebezpieczna sytuacja. Więc tutaj im szybciej właśnie Jan Chrzciciel dla nas stanie się takim wzorem, kimś do naśladowania, myślę, że spokojnie będzie to coraz bardziej rozwojowe dla nas. Więc nie bójmy się, z pewnością warto uczyć się od Jana Chrzciciela bardzo dużo, ale też pamiętajmy, święci są cudownymi postaciami, ale one rozeznały drogę swojego powołania. One rozeznały to, do czego je Pan Bóg wzywa. Ty rozeznaj to, do czego Pan Bóg ciebie wzywa. Nie staraj się żyć życiem kogoś. Na przykład żyć życiem Jana Chrzciciela. Jeżeli Pan Bóg cię do tego wezwie i masz pewność, że Pan Bóg cię do tego wezwał, jak najbardziej. Ale broń Boże, żebyśmy teraz próbowali szukać w naszym życiu jakichś takich doświadczeń, czy budowali takie doświadczenia, w których w tym wszystkim my gdzieś się pogubimy. Żeby tu nie było sytuacji takiej, że to się nie skończyło jakąś duchową tragedią. To jest taka myśl nie tylko do Jana Chrzciciela, ale w ogóle do świętych. Bo my się często zachwycamy świętymi, ich życiem, ich postawami i też byśmy tak chcieli. Dobrze, ale spójrz na to, kim był dany święty. Często może się okazać, że zachwycimy się jakimś zakonnikiem, zakonnicą, teologiem. I teraz my, my chcemy tak jak on żyć, my chcemy się poświęcić tak jak oni Panu Bogu. Poświęcić się Panu Bogu jest dobre, ale w drodze swojego powołania rozeznawać, czy to, gdzie idę, czy to, jak idę, czy to jest na pewno to, czy to jest ta dobra droga. Żeby tu nie było po prostu jakiejś duchowej tragedii. Więc kochani, życzę Wam jak najlepszej niedzieli, najlepszego tygodnia. Niech Pan błogosławi. Życzę dobrej dalszej pracy z podręcznikiem. Będziemy uczyli się dalej, będziemy dalej odkrywali, czego tutaj święci właśnie nas uczą i jakie postawy pragną nam pokazać w naszym życiu. Wszystkiego dobrego dla Was. Szczęść Boże. Do usłyszenia, zobaczenia.